Z nami jest Piotr, bardzo wymagający klient, dla którego realizujemy kolejny zestaw dywaników.
Tak, to prawda.
Piotr przyjechał do nas z nowym projektem Dodge Ram tysiąc pięćset, do którego będziemy wykonywać wyjątkowe dywaniki z owczej wełny. Natomiast Piotr, może dodaj, co już w tym aucie jest wykonane.
No tak, auto jest zrobione przez firmę Columbus, modyfikacji jest tu sporo, podniesione cztery cale, felga trzydzieści pięć. No teraz tylko brakuje tych dywanów.
To są między innymi... Ale Piotr, pierwszy twój komentarz.
Piękne, piękne, wyprofilowane pod y, załamania w aucie. Super, zobaczcie, y, malutki detal, nie? Wyprofilowane, wtedy nie pieje ten dywan, a w ogóle, no to masakra jakaś, co tutaj się dzieje. Mamy przymiarkę, tak? Najważniejszy kierowca, czyli ja. No to jest mistrzostwo świata, zobacz, super.
Petarda. Dokładnie. No i to jest jeden na jeden zestaw, drugiego takiego nie znajdziesz nigdzie indziej.
Absolutnie, absolutnie. Drugiego takiego auta nie znajdziemy.
No to wszystko idzie w, wszystko idzie w parze.
No i mnie. Mateusz, bardzo serdecznie Ci chciałem podziękować za ten projekt, to jest Mistrzostwo Świata. Zapraszam wszystkich, jeżeli tylko dywaniki, to w tej firmie i zostało to tak wykonane, że to Mistrzostwo Świata, naprawdę. Jeszcze raz bardzo dziękuję.
Bardzo miło słyszeć, naprawdę. Dziękuję za zaufanie.
Super, do zobaczenia.
Do zobaczenia.